Halo widzowie. Dzień dobry widzowie. Witam was serdecznie. Wróciłem już po tym. Poczekamy sobie na was, bo wy tak od razu nie wbijecie. Sobie poczekamy. A w tym czasie, jak was nie ma, to sobie tak jakby okej, w sumie zacznijmy już sobie grać. Odbierzmy sobie gifta. Załóżmy sobie petę. No nie mam nic zbyt dobrych. Sobie otwierałem. O, i zapomniałem. Czat na telefonie. Czat jest jeszcze na telefonie. Tutaj został włączony właśnie. Okej. Okay. A nie, jeszcze czat na żywo. O. Ten założę, a nie, sobie tam zostawię. Jak widzicie, widzowie, zmieniłem skina. Możecie ocenić. O, ktoś wbił. Sprawdzę, kto... Nikt nie wbił. Chyba YouTube lubi się ze mną bawić w kotka i myszkę. Że pisze dwie osoby. Patrzcie. Dwie osoby pisze. A tutaj się okazuje, że nikt nie wbił. Albo ktoś wbił, albo i się zbugował po prostu. Ten, no. Odbierzmy sobie git. Nadal mi pisze, że dwie osoby, a których nie ma. Czekajcie, widzę. O. Okej. Nie, to tak sobie rozwalę.
Podoba wam się mój skin? Bo mi się bardzo podoba. Jeszcze mam taką trzy D bluzę, deskorolkę z tyłu. Mi się mega podoba ten skinek. Wiem, widzowie, że co chwilę skiny zmieniam, ale <clears throat> to tak, no, jest. Mi się wydaje, że tak dziwnie mówię, albo po prostu nie wiem, co. Że tak w tych moich słuchawkach, poczekajcie, widzowie. Eee... <clears throat> Że tak w słuchawkach trochę dziwnie mówię. Sprawdzę, czy dobrze nie słychać. Nie mówię, albo po prostu nie wiem, co. Nie, zbyt dobrze mnie nie słychać. Więc może po prostu ustawię... O, bliżej mikrofon. Teraz lepiej? <laughs> Nie no, bez przesady. Ale nie, nie mogę tak. Patrz, widzowie. Nadal nie mam tego mikrofonu kupionego, ale kupię i będzie mnie lepiej słychać, okej? Widzowie? Będzie tak git. Git. Będzie. I teraz sprawdzę. Że po prostu ustawię... O, bliżej mikrofon. Teraz lepiej? <laughs> Nie no, bez przesady. Ale nie, nie mogę tak. Patrz, widzowie. Nadal nie mam tego mikrofonu kupionego, ale będzie mnie lepiej słychać, okej?
Jakby co, widzowie, to...
Widzowie? Będzie tak git. Git. Będzie. Okej. No git. E, w ogóle wygiąłem sobie tak mikrofon, wiecie, widzowie? Trochę. Znaczy, bo mój jest taki plastelizowany. Plastelizowany. Jak to zabrzmiało. O czym jeszcze, widzowie, można pogadać? O, tutaj sobie dam. Na prawdopodobnie jak teraz tak zrobię albo tak, to nie będzie widać live'a przez chwilę.
No, tak myślałem. A to? To co się stanie? Wy gry nie widzicie, czy co wtedy? Czy tylko grę widzicie? Ja chcę to sprawdzić. Nie wiem, tutaj coś na przykład sobie wejdę. I tutaj. A nie. To nie wiem, po co to jest. Hm. E, okej. Okay. Sobie porozwalajmy tutaj rzeczy. I poczekajmy sobie na te zapas, zapasowe konto zero zero dziewięć dziewięć. Mam, mam pomysł. Będę żulić od ludzi. Please. Pet. Please. Dajcie peta. Dajcie peta. Please. Żeby włączę na al. Why? No. No i git. piętnaście milionów mam. A tutaj, ej, w sumie tutaj potrzebujemy pięć. Sobie to odblokuję. Nadal nikt nie pisze nic na czacie. I wiem, widzowie, że trochę później odpaliłem live'a, no bo dwa dni później. No ale nie wiem, nie, dopiero wczoraj mi się przypomniało o live'ie. Wczoraj mi się nie chciało go robić, ale dzisiaj go zrobię. Pójdźmy sobie do shopa i kupmy jakieś jajco. Tutaj jest takie za... za trzy milio-, miliony sobie pootwierajmy. Angry Yeti? Ej, on jest najrzadszy! Ja tylko trafiłem Golden Power. Ej, nie no. Tysiąc po tysiąc mają. Ale z nich koksy są. Tych petów. Te pety są koksuwa. A ja idę na glacjer. I chwilę rozwalę ten safe. Czemu? No.
A pójdźmy sobie, nie wiem, spróbujmy rozwalić ten safe. To nie będzie, znaczy jest trochę obity, ale... Ej, ale to tak długo trwa, nie trwa. Wiem, widzowie, że za chwilę ej mówię. <laughs> Ale tak już nie wiem czemu, ale mam. Znaczy teraz mam.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is
Mam, widzowie, pomysł. Nie musicie słyszeć mojej, mojego głosu. Czy chcecie słyszeć mój głos? Czy chcecie, żebym zamknął swoją brudną mordę i, i po prostu żebym prowadził live'a bez swojego głosu? Nikogo nie ma na live'ie, oczywiście, więc co sobie zrobimy? Się wyciszę. I sorry, widzowie, bo, o, czułość sobie. No to co, widzowie, ostatnie słowa to, że się wyciszam.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I hanging in the balance.
Czekajcie, widzowie, co
Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
A to mnie jednak niech będzie live z głosem. E, widzowie, jak chcecie mnie dodać do Znaj, to ja wam napiszę mój nick, ok? Okej. Na czacie i po prostu wam to przypnę i wy możecie mnie zaprosić, a ja was po live może przyjmę. Przyjmę. Okej, widzowie, możecie tutaj sobie... A nie, to tak, okej. Nieważne, widzowie. Eee, no, jeszcze raz napiszę. Chciałam takie coś testować. Nikogo nie ma na live, bo wróciłem po tygodniu. A nie, no bo w sumie na live to tylko moi koledzy dołączali, no tak. I no. O, okej, macie mój nick. Szkoda, widzowie, że was na live nie ma. Jak będziecie powtórkę oglądać, to usłyszycie te słowa i dlatego tylko je mówię. Szkoda, że was nie ma na live. Nikogo nie ma na live. Totalnie nikogo. Totalnie nikogo nie ma. Więc bardzo słabo. Bardzo, bardzo słabo. Więc co, widzowie, my będziemy kończyć live'a, bo jak widzicie, nie chcecie live'a, to okej. Znaczy, chodzi o to, że ja nie mówię, że nie ma widzów, nie ma sensu robić live'a. I teraz sobie myślicie, jak oglądacie powtórkę, ale po prostu... Bo ja tam was widzę, że oglądacie powtórkę, ja na was patrzę. Ja po prostu na was patrzę. Ale po prostu po co mam marnować swoje gardło i osiem Preston? Po co mam marnować swoje gardło, żeby to... Wiecie, żeby po prostu tak... No, no.
Żeby mnie bolało. Nie? Jezu, to świecenie tych petów sprawia, że mam lagi lekkie. No to widzowie, będziemy live'a kończyć, więc co? Patrzcie, zatrzy- zatrzymam tak live'a, że będę w powietrzu, jak skoczę. I co, widzowie, koń...